Witam wszystkich bardzo serdecznie. Na wstępie chciałam wszystkim podziękować za łapki w górę, subskrypcję. Będę robiła czytanie dla baranków na lipiec dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Rozkład tym razem będę robiła z talii Illuminati. Dobrze. Myślę, że wystarczy. Karty były wcześniej tasowane. I jeszcze jedna energia z talii karty przesłania aniołów. Dobrze. Energia miesiąca. Mamy tutaj zmartwychwstanie. Trudność, z jaką będzie trzeba się zmierzyć. Mamy kochanków i niespodzianka, pięć mieczy. Dobrze, czyli energia ogólna miesiąca, no to odpuszczanie, tak? Więc tutaj trzeba się tym zająć. Odpuszczeniem czegoś, oczywiście wybaczeniem sobie, innym, żeby po prostu nie nieść tego już, żeby móc iść z takim czystym sercem, lekkim sercem w przyszłość, żeby się kierować. Więc to jest bardzo ważne. Zresztą tutaj no, są to wielkie arkana. Może ten proces dłużej trwać. Um, oczywiście, no, tak jak powiedziałam, no jest to bardzo ważne, tak, żeby to już nie rzutowało na relacje na przykład y, obecne. To trzeba pozamykać. A tu właśnie jako trudność pokazuje się, pokazują się dwa kielichy, czyli właśnie może w sprawach takich relacyjnych. Mogą to być oczywiście sprawy miłosne, ale też z innymi ludźmi. Mogą to być innego typu, jakieś przyjacielskie, też związane z biznesem, jakieś relacje. Jeżeli chodzi o relacje właśnie takie przyjacielskie, biznesowe, też jakieś tam emocje, też jakieś uczucia są w tym. I to właśnie może być trudność i może to być też właśnie związane w tej konfiguracji, że coś jest niepozamykane z przeszłości i to po prostu Was blokuje, rzutuje i powoduje, że właśnie w tym obszarze macie problemy z dogadaniem się. Też tutaj jako niespodzianka, niespodziewanie jest tutaj pięć mieczy. To też oczywiście ta piątka mieczy mogła to spowodować, te problemy właśnie w, w relacjach, tak? Może trzeba było komuś postawić jakieś granice.
Może już po prostu nie wytrzymaliście, czy ktoś nie wytrzymał, tak? I tutaj te granice postawił. No, najczęściej oczywiście, jak wiecie, w piątce mieczy tutaj są dwie strony stratne tak naprawdę. Ciężko jest później odbudować taką relację, jest dużo, dużo ran, tak? I właśnie te rany często są przechowywane w sercach przez długie, długie lata i właśnie ta energia tutaj Wielkich Arkan mówi o tym, żeby no jednak to wszystko pozamykać. Może właśnie jakieś sprawy też być tak, że właśnie z przeszłości, które nie były zamknięte, uruchomiły tutaj w jakiejś sprawie, w jakiejś, w jakichś kontaktach tutaj spowodowały, że się te rany odezwały, tak, i doszło do tych, do tej piątki mieczy. Oczywiście różne tutaj mogą być konfiguracje. Dobrze, to teraz co robić w takim wypadku? Mamy króla mieczy. Czego lepiej nie robić? Trzy miecze. Wynik, podsumowanie, sześć buław. A bardzo fajnie się tu pokazuje. Chodzi o ten wynik. E, więc tutaj co robić? No, stanąć na wysokości króla mieczy, tak? Żeby te, ta rozmowa była, e, żeby była dla Was i dla tej drugiej strony e, owocna, żeby to, co się tutaj zadziało w tej piątce mieczy, żeby to wykorzystać e, do wzrostu. E, może właśnie też i Waszego wspólnego, tak? Bo tutaj czego nie robić, jest trójka mieczy, czyli jest tutaj rozpoznanie. Może to być właśnie błędne jakieś rozpoznanie, żeby tego nie robić, żeby się tego nie trzymać. Może też się pojawi jakaś osoba, która pomoże jakby w tym konflikcie pokazać obu stronom na przykład jakieś, jakieś błędy w widzeniu, ale może też Wy po prostu lub ta druga osoba staniecie na wysokości zadania, na wysokości tego króla mieczy i uda się jakoś tutaj to wszystko ogarnąć, tak? I tak jak powiedziałam, tutaj to, to rozpoznanie może być błędne, więc nie robić tego. I oczywiście może to cała ta bardzo trudna sytuacja, dzięki całej tej trudnej sytuacji może okazać się, że po prostu lepiej się zrozumiecie, zobaczycie. Oczywiście no to jest taka droga, bym powiedziała, trudna, tak? Ale też może spowodować wzrost.
Więc no, jak tu patrzę na tę energię, to myślę, że mimo tych bardzo trudnych energii mm, możecie z tego właśnie wyjść, y, osiągnąć jakiś y, właśnie na tym polu sukces, tak? Coś zrozumieć, coś zobaczyć może y, na nowo. Więc tak zaczyna się w sumie poważnie, a, w, a, a kończy się też, no, nie jest źle, tak? Że ten proces, dzięki temu całemu procesowi możecie wzrosnąć. Myślę, że tak, wy jak i ta druga strona. Ale oczywiście też będzie to wymagało e, takiego, te, dużej dojrzałości z jednej i z drugiej strony, e, żeby to zrozumieć, e, żeby, mm, żeby te pięć mieczy e, nie obciążały Was, ale żeby to trudne doświadczenie e, dodało Wam e, jakiejś mądrości, tak, życiowej. Dobrze. Pod spodem mamy siedem mieczy, więc bym powiedziała, żeby nie kombinować za bardzo, tak, żeby tu w tą stronę po prostu nie, nie iść. Ważne, mamy też szóstkę, ma, ważne, żeby właśnie tu była harmonia, balans, żeby nie kombinować, tylko właśnie na tą uczciwość, na, na to, żeby brać tyle samo, ile dajecie, żeby po prostu no to właśnie tak jak powiedziałam, no stanąć na tej wysokości zadania Króla Mieczy, przyjrzeć się całej tej sytuacji i myślę, że z taką postawą możecie osiągnąć sukces. Dobrze. Więc tak to wygląda na lipiec dla baranków. Jeszcze tak jak powiedziałam, tutaj jedna energia stali przesłania aniołów. Co tutaj jeszcze, jaka będzie podpowiedź? Miej zaufanie. Kroczenie naprzód niekoniecznie wymaga wiary w siebie. Wystarczy wiara w Boga. Jeśli wiesz, że działa On poprzez ciebie i bezustannie cię wspiera. Jeśli zawahasz się, zawróć się do nas. Zwróć się do nas, a my dodamy ci odwagi i wiary. No więc tutaj o, myślę, że, że też trzeba mieć właśnie do siebie zaufanie, tak? To, co robicie, żeby wierzyć w to, że właśnie może się to wszystko udać, że, że nawet te trudne sytuacje można przekuć na pozytywne, tak? Na takie, żeby wzrosnąć po prostu na tych trudnych doświadczeniach, że one też mogą być w życiu przydatne.
Może coś Wam też te trudne doświadczenia tutaj pokażą też o Was, tak? O tej relacji coś, coś ujawnią, co może być ważne, tak? Więc tak to wygląda. Tak wygląda czytanie dla baranków na, na lipiec dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Oczywiście jak Wam się podobało, dajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał, a ja wszystkim bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Hej!